Zawsze jest kłopot z tą serwetą. Nie?
Mm-mm.
Tu.
Też nie. Na kolana.
Na kolana.
Zawsze na kolana, tak jest, absolutnie. Ta serweta jest po to, żeby sięgnąć po nią za każdym razem, kiedy chcemy się napić wina. Osuszyć usta, wraca na kolana i sięgamy po... Za nóżkę, za nóżkę, jednak za nóżkę, tak jest.
Za nóżkę.
Po co ogrzewać ten napój, który jest podawany w odpowiedniej temperaturze? Przechodzimy do sztućców właśnie.
Sztućce?
Jest ich dużo, bo i okazja uroczysta, ale zawsze o tym pamiętajmy od zewnątrz do wewnątrz. Czyli najpierw przystawka, później zupa, później danie główne.
Ale Wigilia w Małopolsce. Zaczynamy od barszczu.
No to zaczynamy jeść łyżką, to chyba nie ulega żadnej wątpliwości. Mm. A kiedy się już skończy i będzie bliżej końca, to wtedy wystarczy złapać za i dopić.
Możemy?
Absolutnie.
Nawet w Małopolsce?
Nawet w Małopolsce. Tak jest. No i co tam zostaje? Ryba. Do ryby mamy specjalne sztućce. Nóż w kształcie łopatki. No ale nie wszyscy takie mamy w domu, więc w innym przypadku dwa widelce wystarczą. Jeden po jednej stronie nakrycia, drugi po drugiej stronie.
No ale niestety pomimo takiego wspaniałego noża i, i widelca czasem ość utknie w gardle. Co wtedy?
Zasłonić usta ręką, a drugą ręką niechcianego gościa pozbyć się i odłożyć na brzeg talerza.
Mm. A możemy się posługiwać wykałaczką?
Nawet jeśli są na stole podane, to ją tylko bierzemy i wychodzimy z nią.
Na pole?
No może nie na pole, najdalej w to miejsce, w które krakowski król chodził piechotą.
Mhm. To...
To wszystko takie proste.
Tak? No to e, zacznijmy.
I najważniejsze, w Małopolsce ze wszystkich zasad savoir-vivre'u najważniejsza jest jedna – uśmiech.